Witam. Pokażę Państwu w tej części, w jaki sposób efektywniej i lepiej można zrozumieć conditionale. Jest to metoda opracowana przez Henryka Krzyżanowskiego, autora ciekawych książek do gramatyki angielskiej. Przejdźmy może do rzeczy. Sytuacje, które również można przedstawić w klasyczny sposób pierwszym, drugim i trzecim conditionalem, możemy również spróbować przedstawić za pomocą przedstawionej na ekranie tabelki. O co tutaj w tej z początku mało przejrzyście wyglądającej tabelce chodzi? Chodzi tu mianowicie o to, że zdania możemy rozpatrywać w kontekście, czy są to zdania realne, czy są to zdania nierealne. Czy występują w teraźniejszości i przyszłości, lub czy występują one i tyczą się przeszłości. No i za pomocą właśnie tych dwóch aspektów, realności zdania, czy też tej czynności i jej nierealności oraz tego, czy tyczy się przeszłości albo przyszłości, możemy przypasować zdanie do danego conditionala. Można się zapytać, po co tutaj takie tabelki robić, skoro mamy ten pierwszy, drugi, trzeci conditional, jest to niby proste, a jednak nie zupełnie, ponieważ mamy później conditionale mieszane, one najczęściej pojawiają się na testach CAE, FCE oraz różnych innych testach i w życiu również trzeba często używać mieszanych conditionali, trzeba używać struktur wish, które są często testowane, subjunctive, unreal past, tego typu historie bardzo łatwo zrozumieć, używając właśnie tej metody. Przyjrzyjmy się pierwszej rubryce. Mamy sytuację realną w teraźniejszości. Jest to typowy pierwszy conditional. Mamy if i present simple. Na przykład, jeśli on pracuje ciężko, to zda egzamin. If he works hard, jeśli będzie pracował ciężko lub jeśli jeszcze pracuje ciężko, he will pass the exam. Typowe zdanie dla pierwszego conditionala. Musimy jednak tutaj zwrócić uwagę i podkreślić, że jest to zdanie realne i tyczy się teraźniejszości lub przyszłości. Jeśli on pracuje ciężko, jeśli on będzie pracował ciężko, to zda egzamin. Druga rubryka, zdanie realne, ale odnoszące się do przeszłości. Tutaj będziemy mieli drugi conditional. If i past simple. Jeśli on, if he really worked hard yesterday, jeśli on naprawdę pracował ciężko wczoraj, to dzisiaj zda egzamin lub też jutro zda egzamin. If he really worked hard yesterday, mamy past simple, mamy czasownik worked. W past simple Jeśli on naprawdę pracował ciężko wczoraj, jest to sytuacja realna, która wydarzyła się w przeszłości. On faktycznie mógł wczoraj ciężko pracować. Jest to coś realnego, coś, co mogło się wydarzyć. I jest to drugi conditional. Rozpatrujemy to jako drugi conditional. Kolejna tabelka, kolejna rubryka tabelki, sytuacje nierealne wydarzające się w teraźniejszości lub przyszłości. Czyli gdyby on tylko pracował ciężko, to zdawałby swoje egzaminy zamiast je oblewać. If he worked hard, he would pass all his exams instead of failing them. Gdyby on pracował ciężko, zdawałby swoje egzaminy zamiast je ciągle oblewać. Rozpatrujemy sytuację nierealną, prawda? Ponieważ wiemy, że on nie zdaje egzaminów i nie pracuje ciężko, ale rozpatrujemy tą alternatywę. Mamy nierealną sytuację, którą wyrażamy, którą chcemy przedstawić. I tyczy się ona teraźniejszości albo przyszłości. Mamy zdanie dotyczące sytuacji obecnej. If he worked hard, he would pass all his exams instead of failing them. I w końcu ostatnia rubryka. Mamy sytuacje nierealne w przeszłości. I tutaj mamy trzeci conditional. Mamy if i past perfect. Rozpatrujemy alternatywną wersję wydarzeń z przeszłości. Wiemy, że coś już się stało i się nie odstanie, a my gdybamy sobie, co by było wtedy, gdyby coś się innego stało, jakie byłyby tego konsekwencje. If he had worked hard yesterday, he would have passed this exam. Gdyby on wczoraj pracował ciężko, to zdałby ten egzamin. Sytuacja nierealna w przeszłości. On nie pracował wcześniej, czy tam wczoraj nie przygotował się do egzaminu, nie przygotował ściąg i nie zdał egzaminu. Jednak gdyby ciężko pracował wczoraj na przykład, to może zdałby ten egzamin. Też, który był wczoraj. No, taki akurat a może niefortunne zdanie, bo na przygotowanie się do egzaminu potrzebujemy trochę więcej niż jednego dnia, ale tym niemniej nasza zasada tutaj ładnie działa. Można byłoby inne zdanie tutaj jakieś wymyślić na przykład if he had worked hard the whole semester, he would have passed this exam. Gdyby on pracował ciężko cały semestr, to zdałby egzamin, prawda? Tak wygląda ta tabelka. Na początku może wyglądać się to takie, wydawać się to nieco skomplikowane, jednakże po kilku spojrzeniach na tą tabelkę, kiedy zaczniemy używać jej, wydrukujemy sobie i używać jej będziemy do conditionali, do zadań z conditionalami, szybko wejdzie ona nam w krew i będziemy umieli później na przyszłość będzie znacznie lepiej nam to rozpatrywanie conditionali działało i będziemy bez mrugnięcia okiem mogli rozłożyć na części pierwsze każde zdanie z conditionalem mieszanym. Tutaj jest druga część tej tabelki, która tyczy się, tak jak powiedziałem na początku, mamy conditionale, dzielą się na dwie części, mamy zdanie z if oraz drugą część, w którym jest albo will, albo would, albo would have. I to jest w zasadzie to samo, co w pierwszej tabelce, tylko pokazuje ta część nam drugą część zdania. Mamy to, co jest później, czyli mamy zdanie w pierwszej tabelce if he works hard, pierwszy conditional i tak dalej. He will pass this exam. If he worked hard, he would pass all his exams instead of failing them. I if he had worked hard yesterday, albo the whole semester, he would have passed this exam. Mamy drugą część tej tabelki, mogą Państwo jeszcze sobie na nią zatrzymać na chwilę ekran, mogą sobie Państwo ją wydrukować. Ja spróbuję zrobić tak, aby była ona do pobrania gdzieś ze strony internetowej mojej lub w jakiś sposób ją opublikuję, żeby mogli ją Państwo sobie pobrać i wydrukować. Jak porównacie Państwo tą tabelkę, którą pokazuję teraz i tą, którą omawiałem przed chwilą, zobaczą Państwo, że wygląda ona zupełnie tak samo. No to by było na tyle. Życzę, jeśli trzeba, to obejrzyjcie sobie ten filmik kilka razy, żeby lepiej zrozumieć tą zasadę. Mam nadzieję, że była ta lekcja dla Was pomocna. Życzę wszystkim sukcesów w używaniu conditionali i radzeniu sobie z nimi właśnie metodą Krzyżanowskiego. Dziękuję.